Siemano wszystkim! Dzisiaj wam pokażę, jak się gra w Minecrafta. Stworzymy nowy świat. Nazwiemy go Zarąbisty. Zarąbisty. Kodów chyba nie będziemy włączać, co nie?
Dobra. Gotowe.
Stwórz! Jakbyście słyszeli jakieś dziwne, dziwne dźwięki, to się nie wkurzajcie, bo tutaj siedzi taki gościu i rąbie na telefonie.
O.
O, dobra, czekajcie, musi się... Co ja mam tak, że zawsze ja się jakoś na drzewie odradzam. Dobra. Poczekajcie, zobaczę, czy się wszystko dobrze nagrywa. Okej, wszystko sprawdziłem, wszystko okej się nagrywa. Au, dobra. Teraz tak. Musimy znaleźć jakieś fajne miejsce na chatkę. I nie wiem, jakie to ma być miejsce. Owieczki. Jebo, jebo, du!
Gincie durne owieczki.
Kurde, nie mogę trafić. O,
Ha, ha, mam wełnę. To jest fajne. O, ej.
Kurde, nie mogę trafić.
Ty owieczko. Padniesz trupem. Ho, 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 już mam dwie kreski poziomu.
Się ktoś zajebisty?
Lawa! Dobra. To teraz tak.
O, jaskinia.
Uuu, oj, szkielet. I węgiel. Trzeba pozbierać na węgielek. Węgielek jest fajny.
Ten, kto nie lubi węgla w Minecrafcie, jest
dziwny. Oj.
Trzeba kopać dziurę w drzewie. Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. Dobra. Teraz jeszcze tutaj wykopiemy. Na pewno będę chciał zebrać trochę pola, żeby potem je uprawiać. O, co ja zawsze zbieram co najmniej 3. O, dobra.
O, jabłuszko.
Dobra. Jeszcze trochę pokopiemy drewna.
Ale mam głębokość. Ja miałem jakiś skarb normalnie na samym dole. Hardcorem jestem.
No jesteś zajebisty.
Uj. Muzyczka.
Kop dziurę, kop dziurę. Dobra, ja myślę, że co najmniej 16 pozbieramy tego drewna, żeby mieć pełen stak deseczek. I weźmiemy się za chwilę za wydobywanie węgla. Bo kto by nie lubił węgla?
Ja.
Ty tam niczego nie lubisz. O, świntuszki.
Aha, spoko. <laughs>
Co?
Zobacz. To zaraz jest na drzewie. Ja, albo tu.
Oj, już zaczynam się robić pomalutku głodnieszczy.
Mój rekord. I patrz, jak on.
Sorki, że wyłączyłem, ale musiałem sprawdzić pewną rzecz. Mi się lekko zlagowało. Dobra, na czym skończyliśmy? A, na rąbaniu drzewa. No, ja muszę jeszcze raz rąbać. Dobra. Czego się nie robi dla rąbania drewna? Dobra. Teraz tak, chatki jak... Nie, fajnie bez lawa, ale... Znaczy, bo ja ogólnie lubię mieszkać na takich terenach, ale nie wiem, czy są takie super. O, jabłuszko. To są świnki, to może zrobimy na razie tyle. Dobra. Pyk. Zrobimy kilof i miecz. Pyk, pyk, cyk i cyk. Troszkę świnek się nam przyda. Ojej, świntuszki. Chodź tu. O kurde. Dobra. Tu jest jeszcze jeden. Dobra. Tyle nam na razie starczy na przeżycie. Dobra, to idę wykopać tam ten węgiel, tylko to weźmiemy. Pyk. Dobra. To był ten szkielecik. O kurde. O, trzeci! Fuck, a ten zombie.
Spokojnie.
Na hardcora! Kiwam w dupska! Ha, spadłeś i co? Ty umrzesz. Ha! Au.
Dobra. Ała. Dobra.
Czas na węgiel.
Kopier, kopier. Dobra, to mi się życie zrespi. Kiedyś miałem takie szczęście, że jak grałem, to pierwszego dnia miałem od razu 64 węgla. Dobra. Chatka myślę, że będzie z kamienia ogólnie. A z drewna jakieś tam najwyżej wykończenia. Zrobimy pochodnie. Pyk.
Dobra.
Dobrze jest, przeżyjemy. Myślę, że pierwszej nocy nie będę spał, żeby było fajnie. Dobra, to jeszcze tutaj chwilę kamień pokopię. Kończymy ten kilof. Miecza też prawie nie mamy, trzeba będzie zrobić. No. Zastanawiam, jak ona ma być duża. Czy taka duża, duża, czy duża, czy po prostu mała? Taka zwykła. No, chyba zrobię taką w miarę, a potem się ją jakoś powiększy. Bo też jak ten bym chciał zrobić super dużą, to już bym musiał super robić jakoś. Wymyśleć i tak dalej, tak po prostu. Coś tam wykopiemy i tyle. Fajnie, bo ja lubię bagna, bo to jest przeważnie, znaczy ja mam przynajmniej takie szczęście, że jest dużo jaskiń. Bo zawsze na bagnach jest dużo jaskiń. Przynajmniej ja mam takie szczęście.
Pyk. Ho, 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 ho. Zniszczymy kilofa.
Kiedyś pamiętam, jak miałem chatkę, na chyba swoim pierwszym albo drugim świecie, to musiałem, jak grałem, to musiałem, oj fuck, to musiałem mieć chatę, a jak miałem chatę, to potem tak kopałem sobie dziurę w dół, żeby móc spać, bo nie mogłem spać przez jakiś czas, bo mi ciągle zombiaki biły. O, dobra, weźmiemy to, co nam daje natura. O, pustynia. A tam zima. Świetnie. Kiedyś może zagramy w Stefano. Dobra, świntuszek.
Oj,
Zombie.
giń, zdrajco. Dobra. Ha, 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 zabiję was wszystkich. To do jednego.
Dobra, ile ma kamienia? 44. Dobra, to bierz, na razie odpuszczę. Zaraz zobaczymy.
Bala, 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 bala.
Rozejrzymy się tutaj chwilę. Pustynia. Bardzo fajna.
Oj. Lag.
Mhm.
O, ale góra fajna. Au.
Czy ja tam ogólnie za bardzo nie lubię dużo podróżować, bo potem tutaj jak umrę, to... Ała! Co jest? To potem muszę 3 godziny szukać swojej chaty, więc ja tam <clears throat> przeważnie odradzam się tam, znaczy buduję się tam, gdzie się odrodzę. Dobra, to już jest znowu las. Dżungla? Dżungiela! Jej! Oj. Au, kurde! Kupię kaktusy. O kurde, już miałem życia. Dobra, za chwilę zjem resztę, tylko... Ale fajnie. Oj, lagi. Dobra. Znaczy dżungla ogólnie tam... Tak średnio lubię dżunglę. Dobra, tam wolałem być przy tym. Dobra. No, dobra, idziemy dalej. Ała, kurde! Za paralita. Co? O, dobra. Na chwilę mi się wyłączyło i teraz to tam tylko dokończymy te nasze sprawy, już będę pomału kończył, bo mi czas ucieka. Dobra, jeszcze chciałem tylko kill off i dobiję do 64 i kończymy, nie? Pyk. Dobra, będziemy kopać w dół. Kop dziurę. O, węgiel. To się nazywa mieć szczęście. Dobra. Będzie tutaj, będzie 10 wyświetleń na ten filmik. Dobra. Dobra, kopiemy. Kopiemy dziurę.
Weź zasyp spacji.
Dobra. Pyk. Aha, właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że to jest mój pierwszy filmik, więc wiecie, nie bądźcie jacyś tam super chamscy, że wow,
Coś do dupy i w ogóle.
to już kurde. Dobra. Jeszcze zobaczymy tylko, jak to nasze mięcho piękne. Dobra, już się zrobiło. Będziemy mieli okno na świat. Dobra. I oto tym pięknym wejściem kończymy naszego Minecrafta przygodę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dzięki, to był DeproBuster 123, nara.